No dzień dobry. Jak widzicie, to jestem na moim starym survivalu. W sensie starym. Muszę zacząć na nim grać z powrotem. Ale nie na tym filmie, bo na tym filmie omówimy sobie jakby, co zrobiłam przez rok na YouTubie. Bo jakby od roku równego wrzucam filmy. Regularnie czasami, a czasami mniej regularnie i przepraszam. Ale obejrzymy sobie dzisiaj te stare filmy. Omówimy w sumie trochę. Podziękuję wam za parę spraw. Powiem jakby, jakie ja mam odczucia do tego roku. I w sumie takie rzeczy podstawowe. I na samym początku jeszcze dziękuję wam, że jesteście przez ten rok. Dziękuję wam, jesteście wspaniali. I co? Zaczniemy chyba klasykiem, czyli moim pierwszym filmem. Oj, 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 oj. Dobra. Ale muszę naprawdę zacząć grać z powrotem na tym survivalu, bo jeszcze go nie popsułam, <laughs> tak jak dwa poprzednie. No to co? No to widzimy się już nie w Minecrafcie. No to jesteśmy. Jakby porównajcie same te miniaturki. Ja tą miniaturkę dosłownie, ja je robiłam w Paincie do pewnego momentu. Zaraz wam powiem, od którego filmu dokładnie zaczęłam się bardziej do nich przykładać. Och, boję się tego wyświetlać, ale damy radę. Jeszcze 11 miesięcy temu, bo wrzuciłam to 6 lutego. Poczekajcie, pokażę wam w sumie zaraz dokładną datę. No, jest dokładna data. 6 luty 2021. My tutaj, jak widzicie, mamy 4 luty, bo jeszcze to muszę zmontować. <laughs> A więc co? Odpalamy. Obejrzyj w YouTube. No, pokaż. Piękniusio.
No cześć.
A, podgłośnię wam to. Powiem wam, że ja to zaczynałam kilka razy, bo ja się bałam odpalić nagrywanie. Dosłownie bałam się odpalić nagrywanie w tamtym momencie. Bo w sensie mam, nie wiem, trochę katar teraz. Ale no, jakby serce mi biło strasznie. Ja nie wiem dlaczego. Teraz sobie, a po prostu naciskam przycisk i odpalam. Ale dobra, słuchajcie.
No cześć. Witam was w pierwszym odcinku u mnie. I dzisiaj wam opowiem, co będzie u mnie. I po pierwsze, stworzymy sobie nowy świat survival.
Oj, oj. Ja pamiętam, jak go później odpaliłam na swojej wersji i ja go nie miałam. Ale to było przykre. Oj, oj.
I ja go nie będę nazywać. Jak ktoś tu w ogóle jest, to może napisać w komentarzu. Oczywiście...
Przejdziemy trochę dalej.
No, to oczywiście wyłączone, żeby było 100% survival.
Dobra, możemy przejść chyba na pożegnanie, w sensie dosłownie, bo tutaj nie było nic ciekawego. <laughs> Tylko że umarłam raz, to wam mogę w sumie pokazać. Gdzie ja tutaj umieram?
Nie pamiętam, gdzie ja tutaj umieram, ale patrzcie, tutaj nawet był ten pasek. I tu. Ojeju, nie! Strasznie się bałam. Ale już się was nie boję. Kocham was, widzowie. Super jesteście. To pójdziemy do jakiegoś następnego ciekawego filmu. No pokaż mi tutaj. Dobra, od najstarszego. To bym chciała obejrzeć. To jest specjal na moje urodziny, to był, moi drodzy.
Cześć, właśnie dołączyłam na mój świat survival i o, to jest on i to jest taki Zbychu
Mój głos rok temu. Moje uszy.
i on chce ze mną przybić pionę, patrzcie, no ja z nim jeszcze nie przybijałam, ale no on tak się patrzy trochę, jakby chciał.
Ojojoj. Popsułam.
Także, ej, już ci daję, patrz, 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 nie mam, jeju, ej, nie, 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 oj, Zbychu mnie zabił. No ja nie mam teraz itemów, muszę pokopać, no. No dobrze, no to może poszukam jakichś diamentów. A, jestem na poziomie 17, widzowie drodzy. I no, jestem na tym poziomie 17. No i za 10 godzin się widzimy, jak znajdę jakieś diamenty.
Masakra.
Kopię już 10 godzin, szukam tych diamentów na poziomie 17. O,
Nie, nie, nie. Ale fun fact, kiedyś naprawdę, jak byłam młodsza, szukałam diamentów na poziomie 17. Nie pytajcie dlaczego. Ale tak było. Mam nadzieję, że już tak nikt z was nigdy nie zrobi. Ale patrzcie, to jest miniaturka. Czekaj, czekaj, czekaj. Ja pamiętam, od której miniaturki dokładnie tak zaczęłam robić. W sensie, tutaj mi ładne wyszły, to jest miniaturka w Gimpie. Coś dalej robię w Gimpie. Ale... Bo tutaj jeszcze były takie paint? Ale tutaj dokładnie od tej miniaturki zaczęłam się starać. Od tej miniaturki robiłam jakby... No, widać już, że to, co tutaj jest, jest na pewno lepsze niż to. Więc fajnie. Ja tam się cieszę. O, ciech, ciech, ciech. Jest wszystko już piękniusio, coraz lepsze. O, tą miniaturkę mi akurat Datek robił. O, ale no. I dużo zrobiłam. Jestem zadowolona z tego, co zrobiłam. Jakby 582 dwie subskrypcje przez rok. Jakby nie jest to na pewno najlepszy wynik, ale zaczęłam nagrywać tak naprawdę dlatego, że no jakby lubiłam grać w Minecrafta.
To na pewno. Oglądałam też tego Minecrafta, więc chciałam robić to, co oni. I po prostu tak z pasji. Więc sądzę, że to jest dobry wynik. Ale oczywiście nie marudzę, no nie? Także w sensie ja was zapraszam, no jak chcecie być, to zapraszam do subskrybowania, jak ktoś chce. I na Discord też jest link w opisie, pokażę wam w sumie Discorda, czemu by nie. To jest mój serwer wspaniały. Czekajcie, o, Cleverbot. Cleverbot dalej nie działa. Przepraszam, ja go kiedyś naprawię, ale macie ostatnią literę. Oni już tyle tego wbili? Wow. Dobra. Dobra, to tam sobie później z wami popiszę. Ale generalnie mamy ciekawe rzeczy. Polecam. Takie są. Także link w opisie. Dziękuję wam wszystkim. Każdy jeden film jest publiczny. Nie mam żadnego filmu na prywatnym. Bo fajne wspomnienie. Więc jakby możecie obejrzeć sobie zawsze ten film. I te filmy. I to takie, no, w sensie cieszę się z tego, co jest. Nie zamierzam... Jejku, Discord jest już od 7 miesięcy, co jest? Jak ten czas szybko leci. I jakby nie zamierzam od was odchodzić. Podoba mi się z wami. Super jesteście. Lubię was. To zmieniło moje życie w jakimś stopniu. I postaram się mieć lepszą regularność. Przepraszam. Film będzie. Nie wiem, może... No, na pewno będzie. W sensie staram się i też te filmy montować jakoś fajnie i w ogóle. Także dziękuję wam wszystkim. Zapraszam was gdzie chcecie. Nie wiem, jak wam się podoba, ale serduszko dla was pokazuję w tym momencie. Może nie widać, poczekajcie, może wam pokażę. W ogóle to dzień dobry, pierwszy raz będziecie widzieli takie coś, ale jakoś jest słaba, bo z laptopa. Ale serduszko dla was. Dziękuję wszystkim, że jesteście. Pamiętajcie, kocham was bardzo. Super jesteście, naprawdę. I do następnego odcinka podziwiajcie moje ręce. Do następnego odcinka, pa pa. Bo widzimy się w specjalu na 2 lata. Nie no, żartuję. Postaram się mieć tą aktywność jakąś. Pa, pa.
A ja was tutaj bardzo serdecznie żegnam i do następnego. Siema!